Przeprowadzamy zajęcia profilaktyczne w ramach programu Bezpieczny Senior.
Zajęliśmy tam drugie miejsce.
Jesteśmy wyrażani i jesteśmy tańczeni.
Na zakończenie mojego ukończenia studiów mamy wdrożony w Klubie Seniora projekt. Naszym celem w projekcie będzie poszerzenie kompetencji osób starszych w kierunku deinstytucjonalizacji opieki samodzielnej seniorów. Seniorzy będą zdobywać umiejętności w jak najdłuższym przebywaniu w swoim własnym środowisku. Ostatnio było już pierwsze spotkanie, odbyło się z ratownikami. Seniorzy mogli skorzystać z rozmów, z porad przekazywanych przez pytania i ratownicy odpowiadali w ramach zdrowotnych. Dzisiejsze spotkanie będzie z funkcjonariuszem policji w ramach bezpieczeństwa.
Przeprowadzamy zajęcia profilaktyczne w ramach programu Bezpieczny Senior prowadzone z realizacji Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu przy udziale Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze. Zajęcia mają na celu zabezpieczenie naszych seniorów w bezpieczeństwie, pomaganiu w rozwiązywaniu problemów, przeciwdziałaniu przemocy. Wszelkie zajęcia, które też prowadzimy, mają na celu zapewnić bezpieczeństwo właśnie pod kątem oszustw na wnuczka, na policjanta, wyłudzenia pieniędzy i wykorzystania bezradności naszych seniorów.
23 czerwca odbędzie się spotkanie w nadleśnictwie z seniorami, z grupą harcerzy z Kowar w ramach połączenia wielopokoleniowego.
Braliśmy udział w konkursie, w półfinale konkursu Uczę się bezpiecznie żyć, który odbył się w Jeleniej Górze 20 marca. Zajęliśmy tam drugie miejsce. W związku z tym zostaliśmy zakwalifikowani do finału, który odbędzie się 15 maja we Wrocławiu.
Ten konkurs był o pierwszej pomocy.
Pierwsza pomoc polega na tym, że trzeba, jak się widzi człowieka, który na przykład, nie wiem, leży, ale on jest przytomny, no to trzeba zapytać się, co mu się stało, a później zadzwonić na pogotowie. Na konkursie trzeba było jeszcze Udzielić odpowiedzi poprawnej.
Którą stroną jedziemy po drodze rowerowej, jak się zachowujemy, kiedy coś się stanie. Jeżeli coś się stanie, dzwonimy pod numer 112. Przedstawiamy się, podajemy numer telefonu, z którego dzwonimy, co się stało, gdzie się stało.
W tym konkursie bierzemy udział jako szkoła już wiele lat. Mamy duże osiągnięcia, bo to nie jest nasze pierwsze zwycięstwo. Byliśmy już nawet mistrzami Dolnego Śląska. Uczniowie z wielkim zaangażowaniem brali udział w przygotowaniach, poświęcały temu czas po zajęciach lekcyjnych.
Czy bardzo się denerwowaliście w czasie konkursu?
Tak.
Tak, ja ledwo oddychałem.
Teraz ledwo oddychasz.
Linia grawitacji dała mi korzyść zdrowotną. Plecy się prostują, kręgosłup zdrowieje.
Tak naprawdę buto jest zawsze indywidualną podróżą i każdy odkrywa swoje buto.
Jestem szczęśliwa, że znajduję inny sposób wykorzystania swojego ciała, swojego umysłu, spojrzenia.
O tyle różni się to od tańca współczesnego, w którym tancerze wyrażają samych siebie, iż tutaj nie wyrażamy samych siebie, co bardziej jesteśmy wyrażani i jesteśmy tańczeni. Więc wchodzimy tak naprawdę w jakiś taki rodzaj swoistej medytacji w tańcu.
Czułam taki spokój wewnętrzny i właśnie taką lekkość ciała.
Buto nierzadko potrafi wyciągać takie rzeczy, których nie wyciągają na przykład terapie.
Nastąpiła zmiana postrzegania tej przepięknej energii przyrody, zatrzymanie się nad tymi zjawiskami światła, koloru, przyrody, które zadziwiająco w ogóle jakby wtapiam się, jakbym się podłączyła.
Zapraszamy Was serdecznie na spektakl Performance Buto, Domy Obecności Anamnezis. W sobotę zapraszam Was serdecznie w godzinach od godziny 12 do godziny 15 na 3-godzinny warsztat performatywnej pracy z tożsamością, Próg Pamięci. Nie musicie być do tego przygotowani fizycznie, nie musicie być fanami buto. Popracujemy po prostu z ciałem, popracujemy z waszymi emocjami. Jeżeli jesteście po prostu ciekawi, chętni, przyjdźcie, zapraszam wszystkich.